VOX F M. W rytmie hitów.
Szanowni Państwo, właśnie wita nas Białystok, stolica disco polo. Zenon Martyniuk już tam rozgrzewa swój wokal. A panowie, jak wasza rozgrzewka?
Pijmy zdrowie pań!
Tak, panie Edwardzie, przyjechaliśmy do pana. Zespół JOŁ w końcu zasłużył na własną eskortę.
Panowie, prosto, prosto, nie, nie, to nie po drodze.
Prosto, nie tu.
O nie no.
Szanowni Państwo, cieszy mnie bardzo wasze tak liczne przybycie na nasz występ.
Baby, can you tell me, do you love me? I can't stand it anymore.
Po lewej już mamy stadion miejski w Białymstoku, tak, to tutaj.
Teraz możemy... Tak. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Raz, dwa, trzy, cztery!
Nie ma jutra. Nie ma wczoraj. Jest JOŁ! Wszystkie panie staniki w górę. Powitajcie ich gorąco.
Dzień dobry, znajdujemy się na stadionie Jagiellonii po meczu Jagiellonia Białystok Legia Warszawa. Ze mną napastnik Jagiellonii Białystok.
Dzień dobry. Czy, czy, tak? Ale przy aktorzu tam k***wa, tak? Tam karnego k***wa nie było, nie? Nie?
Oddaję głos do studia. Włodku?
Έχουν ε, να με παρακολουθήσουν και λόγω αυτό κερδάω εντυπώσεις.
Jak śpiewało Pet Shop Boys, Go West. No i my wracamy już ze słonecznego Białegostoku do równie pięknej Warszawy.